Wymiana łożyska przód Ford Fiesta M K sześć to jest chyba, albo M K pięć. Jeśli mamy jeszcze koło założone, ściągamy kołpak, jeśli mamy stalówki, i odkręcamy tą śrubę. Tu wygląda, że są zabezpieczenia, ale one są tylko do trzymania podkładki, z tego co widzę, więc odkręcamy tą śrubę na trzydzieści dwa. Jeśli mamy aluminiowe, to wiadomo, musimy najpierw zdjąć koło i dopiero odkręcić tą śrubę, ale od niej zaczynamy. Zawsze ją odkręcamy pierwszą, żeby nie było potem problemów, jeśli będzie zastana. I sprawdzamy, czy półoś sobie wychodzi. Lekko tutaj poszła. No i teraz odpinamy te przewody. Tutaj odkręcamy torksa i tam jest kostka do czujnika A B S, żeby go wziąć na bok, żeby nie przeszkadzał. I ściągamy zacisk. Tutaj nadkolo odkręcone i tutaj mamy schowaną kostkę. Odpinamy. Tutaj wyciągamy to zabezpieczenie i wyciągamy przewód hamulcowy. Tu przewód odkręcony, A B S odpięty. Teraz odkręcamy tutaj z całym jarzmem zacisk na śruby trzynastki to jest i odkładamy go gdzieś na bok. Teraz odkręcamy łącznik stabilizatora, żeby on nam nie prężył potem na amortyzator, gdy będziemy wybijać tu zwrotnicę. Łącznik stabilizatora odkręcony. Teraz próbujemy odkręcić tą śrubę. Tu jest, widzę, dość skorodowana, ale powinno się udać. Śruba od wahacza odkręcona. Teraz odkręcamy od drążka kierowniczego. Teraz odkręcamy tą śrubę łączącą amortyzator, ściskającą zwrotnicę na amortyzatorze. Mogliśmy to zrobić w sumie przed odkręceniem drążka, no ale tak też się da radę. Śruba wykręcona, drążki poodpinane, tu wykręcona i wybijamy teraz wahacz, a potem będziemy wybijać tutaj. Wahacz wypięty i wybijamy teraz tu zwrotnicę. Albo najpierw nie, najpierw sobie półoś wybijemy, żeby gdzieś jej nie uszkodzić. Półoś wyjęta, wahacz wyjęty i teraz zbijamy tutaj z amortyzatora i mamy zwrotnicę na wierzchu. Zwrotnica wyjęta. Teraz musimy wybić albo wyprasować samą piastę. Piasta wybita, poszło parę uderzeń młotkiem, zaparta na imadle. I teraz trzeba zdjąć ten kołnierz, bo oczywiście został, bo się łożysko rozwaliło. Łożysko już wyprasowane, wychodzi w tamtą stronę. Nie było tu żadnego, w tą stronę wychodzi.
W ten sposób. I wprasowujemy nowe w te, w ten sposób od tej strony. Nie było tu żadnego segera ani nic, jak widać. W zestawie nowym, w nowym łożysku był, ale pewnie to łożysko pasuje do wielu Audi, dlatego był. Ale tu żadnego segera nie ma. Tylko tak się wprasowuje po prostu. Dobra, wprasowujemy nowy i składamy wszystko do kupy. Łożysko wprasowane. Oczywiście pamiętamy, żeby pierścień A B S u był do wewnętrznej strony, żeby nie wprasować tego odwrotnie. No i gotowe, tu jest zlicowane równo. Tu siadło ładnie do swojego miejsca. Wkładamy i zrobione. Jeszcze zapomniałem, musimy wprasować piastę. Bez piasty raczej nie pojedziemy. Piasta wprasowana. Już jest cichutko. Tutaj, gdy wprasowujemy piastę, zapieramy oczywiście o wewnętrzną część łożyska, żeby nie wprasowywać tak po prostu, bo rozwalimy łożysko i długo nie pochodzi. Dobra, zwrotnica z, z łożyskiem, z piastą poskładana. Wkładamy wszystko tu, gdzie było i się cieszymy nie, nie szumiącym łożyskiem.
Łożysko wymienione, nie huczy, jest cisza. Gotowe.